Rada Unii Europejskiej jest w momencie kluczowym i ma kluczowe znaczenie. Potrzebujemy głębokiej reformy systemu zarządzania na poziomie Unii, całej Unii 27, a nie tylko strefy 16, strefy euro. Łączy nas wiele więcej niż wspólna waluta. Potrzebujemy wzmocnienia zarządzania gospodarczego w Unii i głównym, kluczowym jest tutaj uwspólnotowienie polityki gospodarczej, to znaczy wzmocnienie roli Komisji Europejskiej koordynacji gospodarczej przy analizowaniu ex ante budżetów narodowych oraz Parlamentu Europejskiego co do demokratycznej kontroli europejskiego zarządzania gospodarczego. Musimy uniknąć podziału Europy na elitarny klub strefy euro i resztę, utrzymując gospodarczą integrację w gronie 27 krajów. Nie możemy sobie pozwolić na Europę dwóch prędkości. Kraje pozostające poza strefą euro, lecz do niej zmierzające, mają w większości zdrowsze finanse publiczne i wyższy potencjał wzrostu gospodarczego. Mogą wnieść znaczny wkład w rozwój gospodarki całej Unii. Przypominam, że w najgorszych czasach kryzysu to Polska była jedyną zieloną wyspą na czerwonej mapie Europy, jako jedyny kraj odnotowywała wtedy wzrost gospodarczy. Powinniśmy wyciągnąć wnioski z braku obecnego Paktu Stabilizacji i Rozwoju. System sankcji sprowadzający się jedynie do zawstydzania Niektórych krajów po prostu nie działa. Potrzebujemy efektywnego i sprawiedliwego dla wszystkich krajów systemu sankcji oraz wzmocnienia prewencyjnego działania paktu. Rozwiązaniem jest ucieczka do przodu. Wobec kryzysu potrzebujemy więcej Europy. Dziękuję.